Nie ma nic bardziej charakterystycznego dla krajów niż flagi tych państw. Można się kłócić, czy będą to godła, czy kształt kraju, czy jego stolica, czy właśnie kolory flagi, ale nie ulega wątpliwości, że wiele osób, które rozpoczynało swoją przygodę z geografią w młodości, zaczynało od uczenia się na pamięć właśnie albo stolic krajów, albo flag. W tym odcinku chciałem się z Wami podzielić pięcioma najbardziej moim zdaniem nietypowymi, dziwnymi, niezwykłymi, wyjątkowymi flagami, oficjalnymi flagami na świecie. Będzie jak w piosence u Dawida Podsiadły, będą kwadraty i będą trójkąty. Ja jestem Marcin, a to jest Motyl i Globus, kanał geograficzny. Zapraszam. Zanim zaczniemy, wybór oczywiście jest subiektywny, autorski, dobrze? Miałem możliwości bardzo dużo, wiadomo, tych flag jest mnóstwo, więc postanowiłem ograniczyć to do jakiejś klamry czasowej. Tą klamrą czasową niech będzie wiek XXI i XX, czyli jakieś 100 lat z hakiem. Więc nie będzie w tym odcinku flagi Królestwa Beninu. Nie utożsamiajcie tego państwa, kraju ze współczesnym Beninem. On, tak jakby też księstwo Izekri w drugiej teorii, znajdował się w zachodniej części Nigerii. I to jest najbardziej makabryczna flaga, jaką kiedykolwiek można było stworzyć w mojej opinii. Nie będzie też w tym odcinku flagi Północnego Kaukazu, a dokładnie Emiratu Północnego Kaukazu. Zobaczcie, jak się pięknie do nas uśmiecha, chociaż mieszkańcom nie było do śmiechu, bo w czasie jestestwa tego właśnie utworu państwowego tak naprawdę cały czas była prowadzona permanentna wojna z cesarską Rosją. Nie będzie też w tym odcinku flagi Francji. Trudno ją dostrzec na białym tle i nie jest to żart, i nie jest to ironia, i nie jest to sarkazm, moi drodzy, gdyż flaga, którą widzicie, do około połowy XIX wieku była oficjalną flagą Francji. Ja nic do Francuzów nie mam, ale takie są fakty. Zajmijmy się właściwym rankingiem. Zacznijmy od miejsca piątego.
Na miejscu piątym.
Na miejscu piątym umieściłem kraj, który jako jedyny ma na swojej fladze broń maszynową. Tak się paradoksalnie składa, że obecnie prowadzona jest na północy tego kraju znowu wojna, wojna partyzancka. Tutaj rebeliantami są muzułmańscy fundamentaliści. Natomiast kolor czerwony na tej fladze objawia się Przez dążenia niepodległościowe od Portugalii właśnie przez naród mozambicki, bo mowa o Mozambiku. Dalej jest już dość klasycznie. Kolor czarny to oczywiście symbol Afryki, kolor zielony to bogactwo ziemi i płody rolne, a kolor żółty to surowce mineralne, które są w pewnym sensie też przekleństwem tego kraju. Ale zwróćmy uwagę na elementy takie jak broń maszynowa. W tym przypadku jest to nieśmiertelny Kałasznikow i czerwona gwiazda. Otóż ten ruch partyzancki, niepodległościowy w Mozambiku miał wydźwięk lewicowy, marksistowski. Stąd takie symbole zostały umieszczone na fladze. Mozambik ma system dwubiegunowy, nie powiedziałbym, że dwupartyjny, ale dwubiegunowy. Z jednej strony jest to opozycyjny front, blok Renamo i on opowiadał się, ponieważ był trochę antymarksistowski, opowiadał się za zniesieniem z flagi państwowej tego Kałasznikowa i marksistowskiej gwiazdy. Natomiast koalicja rządząca, nawet wbrew wynikom referendum, starała się utrzymywać ten symbol na fladze narodowej. Ale jest jeszcze jakiś jeden, a może i dwa, a może i trzy kraje na świecie, które mają na swojej fladze również broń palną, ale nie maszynową jak Mozambik. I to jest zadanie dla Was. Zachęcam do zapoznania się z flagami i wpisujcie w komentarzach, jakie to są kraje. Niech to będzie dla Was zadanie. Numer 4 należy do Libii. Cóż takiego jest niezwykłego we fladze Libii? Ale uściślijmy. Chodzi o flagę Libii właśnie taką, która funkcjonowała całkiem niedawno, jeszcze przez 30 lat. Jednostajny zielony kolor, oczywiście to symbol islamu dla niezaznajomionych. Symbolem islamu też jest kolor czarny, ale tutaj mowa o islamie bardziej takim fundamentalistycznym, ofensywnym. Druga sprawa, że połączenie czerwonego, czarnego i białego to również bardzo typowa dla krajów muzułmańskich symbolika flag, ale bardziej skupiona wokół idei panarabskiej, która powstała w opozycji do imperiów kolonialnych w czasie właśnie uwalniania się krajów arabskich spod kolonialnego jarzma. W tym przypadku jednak mamy do czynienia z jednostajnym zielonym polem w czasie panowania Muammara Kaddafiego. I czym tłumaczył Kaddafi taką, a nie inną flagę? Otóż, no, oczywiście islamem, jako że zielony, tak jak powiedziałem, ma symbolikę islamską, ale nie był to władca, jak wiemy, religijny. Dużo mu było zbieżnego z władzą świecką, więc drugim oficjalnym wytłumaczeniem tej zieleni w libijskiej fladze była renowacja kraju na zielony.
Tutaj komuś się mogą naprawdę zaświecić oczy. Co to za dziwny pomysł? Przecież Libia jest krajem pustynnym, półpustynnym, raczej suchym. Otóż tak jest teraz. Kiedyś klimat w różnych fazach był łagodniejszy, a odnosząc się do czasów na przykład Imperium Rzymskiego, to tereny współczesnej Libii stanowiły dla Imperium Rzymskiego, zwłaszcza Cyrenajka, tak jak półwysep Cap Bon we współczesnej Tunezji, najważniejszy spichlerz rolniczy. Do tego się odwoływał m.in. Kaddafi, ale też trzeba oddać mu słuszność, że podczas swojej kadencji był odpowiedzialny za jedną z największych hydroinżynieryjnych inwestycji w dziejach, czyli Wielką Rzekę Libijską, która miała gigantycznymi rurociągami pompować masy wód w głąb Libii i tworzyć zielone oazy. No ale po obaleniu dyktatora przywrócono flagę libijską z czasów monarchii libijskiej, przy czym tutaj ten czerwony i czarny i biały nie mają aż tak bardzo związku z tym panarabizmem, o którym powiedziałem wcześniej. Ich wytłumaczenie jest dużo prostsze, bo geograficzne, czy też historyczne. Każdy z tych kolorów symbolizuje jedną z krain, które mają się w teorii składać na Libię, bo wiemy, że w praktyce tak niestety na razie nie ma. Czyli Trypolitanię, Fezan i Cyrenajkę. Tak czy siak, zielona flaga Libii była ostatnią jednokolorową flagą w historii, na razie, pomijając flagę Afganistanu, jednostajnie czarną na początku wieku XIX, na początku wieku XX, flagę Malediwów czy wspomnianą flagę Francji. Na miejscu trzecim umieściłem ex aequo Szwajcarię i Watykan. Ci rebelianci, rebele, zbuntowali się przeciw ogólnemu porządkowi flag w kształcie prostokątnym. Przy czym, no oczywiście, kwadrat jest też prostokątem, ale prostokąt nie jest kwadratem. I jeśli przyjrzymy się fladze Watykanu, to jedno jest bardzo istotne. O ile kolory, blok żółty i biały bardzo często występują prawidłowo, żółty po lewej, biały po prawej, to gdy przyjrzymy się, zwłaszcza w konfiguracji tej flagi w prostokącie, nieprawidłowej mówię, notabene, to znajduje się na białym polu herb. Ten herb wtedy bardzo często jest herbem konkretnego papieża. Dlatego takie prostokątne flagi Watykanu stosuje się często na zewnątrz, zwłaszcza w czasie pielgrzymek papieskich. Natomiast oficjalna flaga Watykanu jest flagą kwadratową Stosunek 1 do 1, a na białym polu znajduje się jeden i ten sam ustalony herb papieski, czyli dwa klucze skrzyżowane z tiarą nad nimi. I te krzyże, bo jest ich w przypadku flagi watykańskiej kilka, czy też krzyż szwajcarski, no to jest też kolejny łącznik pomiędzy tymi dwoma krajami, może jeszcze Gwardia Szwajcarska. Umówmy się, że krzyż wciąż jest najbardziej powszechnym motywem we wszystkich flagach na świecie, więc nie ma w nim nic takiego wyjątkowego, ale właśnie te kwadratowe proporcje w przypadku tych dwóch krajów mają. Pod koniec XIX wieku już Szwajcaria ustaliła raz, a dobrze, że ich flaga wygląda w ten sposób. Biały krzyż na czerwonym tle wpisany w czerwony kwadrat. A jeśli gdzieś spotkacie się z taką flagą, ale w wersji prostokątnej, to nie jest to zbrodnia, ale musicie zdawać sobie sprawę z tego, że wtedy macie do czynienia z flagą szwajcarskiej floty. Floty szwajcarskiej? Miejsce drugie. Na miejscu drugim bardzo, bardzo chętnie widziałbym flagę Saint-Pierre i Miquelon. Ale w ogóle wygląda ta flaga jakby jakiś mokry sen miłośnika serii Europa Universalis po fuzji czterech krajów. Natomiast nie mogę jej tutaj wytypować, bo to nie jest samodzielny kraj, jest to jednak terytorium zależne Francji, więc oficjalną flagą jest flaga Francji. Nie ta, ta. O właśnie. Chętnie bym umieścił tutaj też Turkmenistan, z racji tego, że może nie chodzi o zróżnicowanie tej flagi, tylko zróżnicowanie paska, który występuje na tej fladze. Przyjrzyjcie się, ten wzór jest kompletnie niepodrabialny, bardziej się kojarzy z banknotami, które są w jakiś sposób chronione niż z flagą. W tej sytuacji jednak dam flagę RPA. <laughs> Dlaczego RPA? Już tłumaczę. Może geometrycznie nie ma tutaj wielkiego szału. Widzimy literę Y. Ma ona symbolizować te rozdwojenie, dwutorową historię południowej Afryki. To jest ukłon w stronę zarówno rodzimej ludności afrykańskiej, jak i w stronę napływowej europejskiej. Ale kluczem tutaj są kolory. Wróćmy do początku. Flag takich jak Polska, mało skomplikowanych, dwukolorowych lub posiadających trzy, i tutaj jest bardzo ważne, oficjalne kolory, ponieważ każda flaga ma swoje oficjalne, bardzo często usankcjonowane prawnie kolory. Więc takich dwu-, trzykolorowych flag na świecie jest najwięcej. Naprawdę myślę, że to jest liczba dominująca 90 kilka procent.
Flag, które posiadają 4 kolory oficjalne, jest już naprawdę niewiele i jest to pewna elita wśród flag, tak bym to powiedział. Jeśli chodzi o flagi posiadające 5 oficjalnych kolorów, no to już jest bardzo wąskie grono, o ile się nie mylę, chyba nawet do policzenia na palcach rąk. Nie wiem, pierwszy z brzegu przykład Dominika, właśnie Turkmenistan czy Komory. Pozdrawiam widzów Pucharu Narodów Afryki. No i teraz dlaczego RPA? No to odpowiedź sama się nasuwa. Otóż jest to jedyny kraj posiadający flagę z aż 6 oficjalnymi kolorami. Policzcie sobie. Także brawa dla RPA, no bo co by nie mówić, macie najbardziej kolorową flagę na świecie. Numer 1. Zwycięzca mógł być tylko jeden. Oczywiście chodzi o suchar geograficzny. Ignorant jakby miał na podorędziu projektanta tej flagi, to zapytałby go: stary, Nepal już tyle. Ale Nepal zwycięża w tej kategorii no, bezdyskusyjnie z uwagi na najbardziej nietypową, jeśli chodzi o kształt, flagę na świecie. Przyjrzyjmy się fladze Nepalu. My nie jesteśmy ignorantami, wytłumaczymy sobie, o co w niej chodzi. Składa się ona z dwóch prostokątnych trójkątów sklejonych z sobą w poziomie. Dlaczego trójkąty? Dlatego, że jest to nawiązanie do azjatyckich proporczyków, proporców, które właśnie w tradycji Azji często pełniły rolę flag. No, w tym przypadku zachowała się ta rola tylko w przypadku Nepalu. Te trójkąty są różnej wielkości, ustanowione w różnych proporcjach i mają na sobie dwa różne symbole. Jeden to księżyc, drugi to słońce. Jest to interpretowane różnie, to może być symbol wieczności narodu nepalskiego, to też chłód Himalajów i ciepło nizin w kierunku Gangesu, czy oficjalna teoria mówiąca o dwóch korzeniach, hinduizm i buddyzm, które stworzyły Nepal. I jak łatwo się tutaj pomylić, słuchajcie. No to jest niesamowite. Nie chodzi nawet już o same kolory, tylko kształty. I wyobraźcie sobie, że na proporcje tych trójkątów względem siebie, boki, kąty, jest specjalny wzór. Ja go gdzieś tutaj mam. Ten wzór, nie widziałem takiego skomplikowanego wzoru nigdy, nie jestem ścisłowcem, ale nawet na matematyce, na studiach geograficznych. Ten stosunek jest najmniejszym pierwiastkiem wielomianu kwarcowego.
Uff. Jednocześnie jest więc to pewnie najczęściej mylona i najtrudniejsza do podrobienia flaga. Były historie, oczywiście, że były. Podczas wizyty oficjalnej premiera Indii, to na dodatek Modiego, w Nepalu doszło do pomyłki właśnie w proporcjach tych trójkątów, wybuchł mały skandal dyplomatyczny. Czy daleko nie szukać, na Igrzyskach Olimpijskich w Rio de Janeiro oprawa graficzna i te sprawy w czasie transmisji i nie tylko. I tutaj postanowiono nakleić flagę Nepalu na biały prostokąt. Jak osoby zaznajomione z weksyliami wiedzą, biały kolor nie jest kolorem neutralnym, jak najbardziej. Zresztą przykład Francji, pozdrawiam, pokazuje to dobitnie. A to tak naprawdę był zabieg tylko i wyłącznie czysto z wygody, żeby te proporcje były zbliżone do prostokąta i bardziej pasowały do innych. No, to tyle. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Mam cichą nadzieję, że takie, a nie inne usadowienie Wam się podobało. Oczywiście możecie mieć swoje zdanie na ten temat i swoich kandydatów, ale to bardzo dobrze. Zachęcam Was do sekcji komentarzy i do skomentowania, wytypowania przez siebie trzech najbardziej nietypowych Waszym zdaniem ciekawych flag i wytłumaczenie dlaczego. I też trzy takie najciekawsze komentarze nagrodzę. Chomikuję dla Was od dłuższego czasu dwie fajne książki. To Geografia Społeczna Polski i Geografia Fizyczna Świata wydawnictwa PWN i takie zestawiki mam przygotowane i wyślę trzem osobom, które wygrają ten mini konkurs. Bardzo Wam dziękuję. Liczę na Wasze łapki w górę, subskrypcje i dobre słowo opuszczane dalej. My widzimy się w następnych odcinkach Motyla i Globusa, w następnych odcinkach specjalnych i w następnych live'ach. Ok?